Krótka prezentacja quada Polaris Outlaw. Siemanko. Dzisiaj nie upalanko, a krótka prezentacja quada Polaris Outlaw, produkowany w latach dwa tysiące szóstym do dwa tysiące siódmego. pięćset oczywiście, bo pięć dwa pięć już były jeszcze później, chyba do dwa tysiące dziesiątego. Nie jestem pewien, jakoś tak produkowany. Mnie interesuje tylko pięćset, że tak powiem. Silnik praktycznie ten sam co w Polarisie Predatorze, aczkolwiek różni się yy, przełożeniem skrzyni. I tylko tym i wyłącznie, ponieważ wiem, bo miałem Predatora, który jeździł trzy i pół roku bezawaryjnie. Nie, nie wymagał, nie wymagał praktycznie żadnego wkładu. Nic nie było przy nim trzeba robić. Jeździł, nie grymasił, a mocy miał dość sporo. Nie wiem, czy to była ta wersja T L D, ale był mocny. Na pewno był, yy, szybszy jak ten. Być może z-, dlatego, że, że no, ta skrzynia była inna. Nie? Nie, nie jestem w stanie powiedzieć tego. Bynajmniej ten, no troszkę, troszkę bym powiedział, że jest wolniejszy.
No, silnik nie narzekam. Ten tutaj akurat w Outlawie był rozebrany. Sam go osobiście rozbierałem, wymieniałem wszystkie łożyska w silniku. Yy, problemu nie było jakoś tam z dostaniem. No, tylko trzeba pomyśleć, trzeba mieć głowę, że tak powiem, na karku. No i szukać, wiedzieć gdzie szukać, nie jeździć gdzieś, nie wiem, nie po Allegro, Rycz czy tym podobne, bo tam się przepłaca za łożyska, za to, że jest napisane tam, nie wiem, do Polarisa, do Yamaha czy do czegokolwiek. A wystarczy po prostu rozebrać silnik, wziąć wymiary i idzie łożyska znaleźć nawet i kurde o wiele taniej, na, na, nawet trzy cztery razy taniej się kupuje łożyska. I są dostępne, tak. Nie ma z tym problemu. No tyle o silniku, no, no mówię, ja na silnik nie narzekam, łańcuszek rozrządu też idzie dostać bez problemu. Łożyska, cylinder, tłok nie były ruszane, bo były w bardzo dobrym stanie. Poprzedni właściciel musiał albo robić honowanie, albo coś takiego, bo jeszcze ślady honowania. Jeździ, nie narzekam, mocowo mi wystarcza. Zawieszenie na Foxie już całe oczywiście i to już wychodzi seryjnie, tak. Tak się ładnie prezentuje. Dzióbek trochę inny jak w Predatorze, bardziej taki, na, taki spłaszczony bardziej wygląda. No ale tu nie chodzi tylko o wygląd, tak? Tylko żeby to jakoś jechało oczywiście. Kółko aluminiowe z przodu, do tyłu mam akurat dziewiątki założone, bo mam też do tego zestawu, co jest z przodu, dziesiątki, no ale postanowiłem przejść na dziewiątki. Żeby troszkę, no tylko było mniejsze, bo jednak dziesiątka jest większa. Silniczek z tej strony tak. Yy, rok temu jakoś było to robione, czy już nawet ponad rok. Ale żadnych wycieków, nic nie ma. A, pompa wody też yy, była yy, wymieniana. Regenerowana, bo przepuszczał płyn. Też nie było problemu, że, że, że nie ma, nie idzie dostać, czy co, coś, coś, co, cokolwiek. Sworznie z przodu też były wymieniane, też idzie dostać wbrew wszelkim opiniom, które krążą o tych quadach, że nie idzie dostać w ogóle do nich części. Jak ktoś ma, że tak powiem, głowę nie tylko po to, żeby się woda do szyi nie lała, to znajdzie co, wszystko, co trzeba. Czy tu, czy kawałek dalej, ale się da znaleźć. Aha, w silniku jeszcze wymieniałem tarczę. Też nie było problemu z tarczami. sto sześćdziesiąt złotych, już nie pamiętam jakiej firmy, ale tak, nie, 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 nie jakieś najgorsze, tak, tylko już takiej dobrej firmy. sto sześćdziesiąt złotych od innego quada oczywiście są dopasowane. Same tarcze, bo przekładki nie pasują. No ale tarcze mi były potrzebne, przekładki były dobre, nie spalone, nie nic. Także były wymienione same tarcze sprzęgłowe.
No i co? No tyle o silniku mogę powiedzieć. Predatorem jeździłem trzy i pół roku, nic się nie działo, tym jeżdżę już rok, półtora roku i też nic się nie dzieje. Wymieniłem właśnie te sprzęgło, te łożyska sobie wymieniłem, bo jedno miało luz na wale i, i pukało. Objaw był taki, jakby korba była, każdy obstawiał korbę, a przy rozebraniu się okazało, że korba jest dobra, a łożysko na wale od strony magneta miało luz i pukało, dosłownie głuchy dźwięk. No i łańcuszek rozrządu wymieniłem, bo już był rozciągnięty. Jak znajdę zdjęcie, to też wstawię. Yy, jak, o ile był rozciągnięty i a objaw był do rozciągniętego łańcuszka taki, że kładł, nie wiem, trzy czwarte gazu i tak jakby już miał od, odcięcie zapłonu. Teraz się kręci o wiele wyżej jeszcze, po wymianie tego łańcuszka. Z zalet tego quada tutaj akurat, na razie powiemy o zaletach, powiedzmy. Jest to zawieszenie z tyłu, tak zwane I R S. Oczywiście amorki też Foxa. No i tak to się prezentuje. No, znaczy zalety. No, dla jednego zalety, dla innego nie zalety. Dla mnie zaletą jest to, że jest wygodny. Nie, nie, nie telepie tak jak na przykład się jedzie na ośce, że buja, bo jednak tutaj jest zawieszenie niezależne, tak? I każde koło sobie wybiera jak chce. No wiadomo, koszty większe, aczkolwiek ja nie wiem, mi się nic nie dzieje z przegubami, tylko gdzieś którąś gumę wymieniłem, wiem, bo była już spękana, to już wymieniłem dlatego tylko, żeby właśnie w terenie gdzieś się nie przerwało albo coś takiego. Fajnie się, fajnie się, że tak powiem, na tym jeździ. Jeździłem ośką i, i Predatora sprzedałem tylko z tego względu, żeby sprawdzić, jak się jeździ na I R S-ie. Z ciekawości to było. Zmiana właśnie quada, nie? A jeździ się, no mówię, jak, jak dla mnie fajnie się jeździ, bo yy, co jest zaletą tego właśnie zawieszenia I R S, jest o wiele większy prześwit. Bo prześwit jest z dwadzieścia ponad centymetrów, już nie pamiętam ile dokładnie, ale to tam zależy też jak są amory ustawione, ale no około dwadzieścia pięć centymetrów jest na pewno prześwitu z tyłu, jest, jest na równo z przodem, czyli jakieś kamienie i tym podobne przechodzą sobie bez problemu. W ośce był to problem, no bo haczyło się, tak? No a tu troszkę lepiej. No i tak to wygląda, tak wygląda. Z wad to bym powiedział tak, jest waga tego quada jest no większa niż innych osiek, bo no jednak trzeba spojrzeć, że tej ramy no jest trochę więcej, tak? Czyli jest cięższy. No i siedzenie. Jak... No, ostrość.
Tu jest strasznie wąskie w tym miejscu. I na przykład dla początkujących jeźdźców może być wrażenie takie, jakby się jechało na, nie wiem, jakimś drewnianym klocku, tak? Wbija się, że tak powiem, w cztery litery trochę. No ale idzie się przyzwyczaić. Ja już się przyzwyczaiłem i już nawet, już, że tak powiem, moje cztery litery się przyzwyczaiły do tego i nawet już się jedzie dobrze do, na tym. To mam zegarek, yy, licznik motogodzin, który wskazuje obroty i motogodziny. O, zaletą też tego quada jest to, że ma zbiornik dwanaście litrów czy dwanaście i pół nawet. Także na każdy wyjazd jeszcze zostaje z pół zbiornika, jak się tak cztery pięć godzin jeździ. Także nie, nie jest źle jakoś. No ale kto by patrzył w quadzie na spalanie, ważne, żeby to już szło, radziło sobie w terenie i, i, i nie grymasiło, nie psuło się, tak? Aha, mój quad akurat jest, ten <laughs> przypadek ma tak, że przypadek, no, pozwol, nazwałbym to nawet zaletą. Tył ma strasznie szeroki, bo od brzegu opony, tu od brzegu do drugiego brzegu jest metr czterdzieści, akurat to jest chyba dokładnie metr trzydzieści osiem na tych felgach, ale na dziesiątkach jest metr czterdzieści, czyli quad jest strasznie stabilny. No i co za tym idzie, ładnie sobie chętnie boczkiem chodzi. Panuje jeszcze też taka opinia, znaczy opinia, nie wiem czy opinia, czy, czy po prostu niektórzy ludzie myślą, że właśnie Polaris Outlaw jest to cztery na cztery. Otóż nie, to jest ośka, to jest z niezależnym zawieszeniem, tak? Ma tylko po prostu te półosie i tyle. To nie jest cztery na cztery, bo nie ma napędu na przód. Aczkolwiek może by była to fajna opcja, gdyby miał, nie? Jak widać, nie ma tu żadnych półosi z przodu i to jest tak oryginalnie. To nie jest quad przeprawowy, to jest quad sportowy po prostu z niezależnym zawieszeniem. Także tyle mojej opinii, mówię. Dla mnie jest to akurat pięćset, nie będę się wypowiadał na pięć dwa pięć, bo nie wiem, ten silnik K T M, a jak one chodzą. Chociaż też słyszałem, że nie ma jakoś tam z nim dużo problemów. Ale jak dla mnie, mówię, pięćset jest całkiem spoko. Mówię, jeździłem Predatorem, jeździł trzy i pół roku bez żadnych problemów, sprzedałem, wiem, że dalej go tam ludzie tłukli i to nawet nie miał lekko. I no i na to tyle, no to co tu mogę więcej powiedzieć, tak. Na silnik nie narzekam. Miałem rozebrany, wiem jaki, w jakim jest stanie. No jeszcze chciał, co chciałbym zmienić, to te podłogi, bo takie trochę małe się wydają w tym quadzie. Ale to i na to kiedyś przyjdzie czas. Nie można wszystkiego od razu, bo się za szybko maszyna znudzi, tak?
O, fajne, jeszcze co bym powiedział, z <laughs> zalet jest tego łańcuch. No mój jest akurat trochę akurat teraz brudny, ale bo jest kiepski smar, który jest do niego. Miał być suchy, ale coś się mocno lepi. Tam nie pamiętam jakie to tam firmy, ale też kurczę. No trzeba go zmienić w każdym razie. Zaletą jest to, co bym powiedział, łańcuch, tak? W ośce szybko mi się dosyć wyciągał. A, a z-, oczywiście zakładałem, y, Dida, tak? No tutaj tu ma taki, taki luz, powiedzmy. I to już jest od roku czasu, tak? No bo tutaj jednak, yy, łańcuch, no to nie pracuje, tak? Ten cały mechanizm tutaj. On nie pracuje. No i to nie rozciąga się tak w ośce. To taka krótka moja opinia dla tych, którzy by chcieli się kiedyś zdecydować na takiego quada. Z zalet wygodne zawieszenie, tak? Większy prześwit. Jak dla mnie, oczywiście jest to moja tylko i wyłącznie opinia. No, dobry silnik, nie jest zły. Jak coś potrzeba, idzie części znaleźć, tak? Bo tłoki idzie kupić. Tłoki idzie kupić, łańcuch rozrządu idzie kupić, łożyska idzie kupić. Na skrzynię jakoś tam, no nie spotkałem się, żeby się wysypywały, tak? Wiadomo, jak ktoś nie będzie dbał, nie będzie wymieniał tych olei, no to, to przecież wiadomo, no każdy sprzęt, czy to Yamaha, czy Suzuki, czy, czy jakieś inne quady, tak, innych firm. No nie dbasz, no to to też się odwdzięczy, tak, że nie będzie jeździło, bo będzie się psuło. No, no podstawą jest wymieniać olej i takie, i, no i dbać o płyny i, i, i tym podobne. No jak coś się dzieje, to naprawiać, a nie tłuc, no bo drogo. Chciało się mieć firmowego quada, trzeba wiedzieć, że to nie jest tanie hobby. Gryzonie się gryzą. I tak na tym zakończymy pięknym rysuneczku. Dzięki, pozdrawiam. Squad P M I. Trzymajcie się.